Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Tortuga. Na początek chciałbym bardzo pozdrowić gracza Bonzo z Etolina oraz X-Skyrim. Dziękuję bardzo za pomoc, szczególnie właśnie Bonzo dał mi kilka fajnych przedmiotów. Ale generalnie w tym odcinku, no powiem wam tak, popełniłem spory błąd, bo jak sami zobaczycie za chwilę naprawdę udało mi się niesamowicie zwiększyć mój majątek, porównując to do ostatniego odcinka. Generalnie no zobaczycie po kolei poszczególne etapy ulepszania. Wywaliłem wszystkie ulepszania na plus 4, 5, 6 i zostawiłem tylko na plus 7. I w sumie gdybym jakąś godzinę albo 2 godziny temu postanowił przerwać ulepszanie i zostawić sobie kasę, to prawdopodobnie byłbym bardzo szczęśliwym człowiekiem, bo miałbym naprawdę spory zapas gotówki na najbliższe poziomy. Aczkolwiek popełniłem mały błąd, który za chwilę zobaczycie i on sprawił, że całkowicie wypłukałem się z kasy i będę musiał od nowa sobie wszystko zarobić, ale już postanowiłem, że dzisiaj się wybieram do V2 i już zaczynam expić powyżej już 55 poziomu, bo nie ma co siedzieć na tym 55. Od 61 mam naprawdę już spoko drop z V2, więc podejrzewam, że tam mi się uda trochę zarobić. Póki co, no tutaj widzicie na razie jeszcze ulepszanie no na te wyższe plusy. Jak sami widzicie, no ja jakoś mam takie dosyć spore to szczęście do ulepszania. Wszyscy mi to piszą. Nie jest to ani chwalenie się, ani nic. Po prostu jakoś mam tak, że no nie wiem, no ulepsza mi te przedmioty, no i jestem zazwyczaj do przodu. Ale to, co zobaczcie pod koniec odcinka, to jest już tragedia, co wymyśliłem po prostu. Tak to jest, jak się za wiele chce zrobić naraz po prostu. Powinno się wszystko stopniować, a ja akurat dzisiaj trochę przesadziłem. W ogóle przepraszam was, że tak długo nie było odcinka, ale postanowiłem sobie właśnie pozarabiać trochę kasy. No i cały czas siedziałem w mieście, ulepszałem, a wiem, że ulepszanie nie jest dla was teraz takim jakimś zbyt ciekawym materiałem i generalnie jak widzicie ebonki, to już nimi żygacie. Dlatego też powstrzymywałem się z wrzuceniem tego materiału i postanowiłem dograć do niego ulepszanie jeszcze innych rzeczy, które być może będą dla was bardziej ciekawe, no tak mi się przynajmniej wydaje. Próbowałem na przykład swoich sił w ulepszaniu srebrnych bransoletek, niestety srebrne bransoletki to nie jest najmocniejsza z moich stron, jak sami zresztą zobaczycie za chwilę.
Pomimo, że do plus 8 bardzo fajnie szły, no to niestety na plus 9 jest to trochę tragedia. No ebonki to jak już wiadomo taki mój trochę konik. Staram się właśnie z ebonków utrzymywać, powiedzmy. No ale również ebonki się po pewnym czasie na pewno skończą. Ale póki co, tak jak mówię, mam priorytet, aby wbić powyżej 55 poziomu. No i myślę, że na tym 61 się zatrzymam, będę sobie tam dropił, ale też nie będę jakoś oddawał expa na gildię czy coś takiego. I myślę, że w V2 się tam uda spokojnie coś zarobić. Zobaczymy, jak to będzie. Także dzisiaj tam wpadam i po prostu kolejny odcinek macie na pewno jakieś level upy albo coś takiego, bo ileż można oglądać ulepszanie, otwieranie i tak dalej. W ogóle próbowałem otwierania małży w tym odcinku, jak sami widzicie zresztą, bo już trochę było, a jeszcze będzie sporo. I powiem wam, że ani razu nie byłem na minus, co mnie bardzo zadziwiło, bo zazwyczaj ryby i małże to był taki hazard, który nie miał właściwie żadnego sensu, bo nie było z tego zarobku zbyt dużego. A w tym odcinku właśnie mam takie szczęście, że no nie straciłem ani pół yanga na tym, że otwierałem małże. To mnie bardzo zdziwiło. No ale być może po prostu się wstrzeliłem jakoś w te ramy zarobku. Akurat coś poleciało. No to jak widzicie kolejne próby Ebona plus 9. No i tutaj widzicie właśnie małże. No coś się tak porobiło, że akurat mam szczęście i ta biała perła jest praktycznie w każdym openingu, jaki robię. Tutaj widzicie, miałem już 75 milionów yang. Już się zbliżałem do tej fajnej granicy takiej 100 kk, która sprawiłaby, że miałbym naprawdę spokój przez jakiś czas. Ale oczywiście chciwość moja jest niesamowita. No i to nie mogło się tak łatwo skończyć. Tu jak widzicie kolejna czerwona perła. No takie szczęście akurat miałem, że no co otwierałem te małże, no to akurat ta biała perła była. No i tutaj się zaczęło, że tak powiem, marnowanie kasy. Kupiłem sobie 3 pary ebonek na plus 8, no i postanowiłem je robić na plus 9. Niestety spaliło wszystkie. No i wtedy się zaczęło. Zacząłem sobie kupować małże. No akurat małże to tam pół biedy, bo jak widzicie znowu biała perła była, więc nie przejmowałem się tym jakoś. Postanowiłem sobie otworzyć kolejne małże.
Tutaj już chyba było nieco gorzej, ale nawet nie jestem pewny, bo no nie pamiętam dokładnie. Ale w każdym bądź razie byłem jeszcze w miarę w takiej stabilnej sytuacji finansowej. No i tutaj się zaczęła zabawa z ulepszaniem bransoletki z białego złota, czyli przedmiotu, który jest bardzo, bardzo drogi i jest na nim bardzo, bardzo dobry zarobek. Ale niestety przedmiot ten jest bardzo ciężko ulepszyć na plus 9. No i mi to, że tak powiem, trochę nie szło, jak sami tutaj widzicie na załączonym obrazku. No i niestety paliło mi jak nie wiem co. Także przewaliłem kasę. Naprawdę było... No szkoda mi jest tych paru dni, które poświęciłem na zarobek tego. Aczkolwiek wiem, że za parę dni znowu to odrobię. Ale chciałem po prostu wykuć tą bransoletkę na plus 9. No i nie pykło. No ale nic, za parę dni znowu się odkuję. Liczę, że filmik się podobał. Bardzo Wam dziękuję za te komentarze, oglądnięcia, subskrypcje i tak dalej. No i cóż, to już by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie. Na najbliższe poziomy. Aczkolwiek popełniłem mały błąd, który za chwilę zobaczycie i on sprawił, że całkowicie wypłukałem się z kasy i będę musiał od nowa sobie wszystko zarobić, ale już postanowiłem, że dzisiaj się wybieram do V2 i już zaczynam expić powyżej już 55 poziomu, bo nie ma co siedzieć na tym 55. Od 61 mam naprawdę już spoko drop z V2, więc podejrzewam, że tam mi się uda trochę zarobić. Póki co, no tutaj widzicie na razie jeszcze ulepszanie no na te wyższe plusy. Jak sami widzicie, no ja jakoś mam takie dosyć spore to szczęście do ulepszania. Wszyscy mi to piszą. Nie jest to ani chwalenie się, ani nic. Po prostu jakoś mam tak, że no nie wiem, no ulepsza mi te przedmioty, no i jestem zazwyczaj do przodu. Ale to, co zobaczcie pod koniec odcinka, to jest już tragedia, co wymyśliłem po prostu. Tak to jest, jak się za wiele chce zrobić naraz po prostu. Powinno się wszystko stopniować, a ja akurat dzisiaj trochę przesadziłem. W ogóle przepraszam was, że tak długo nie było odcinka, ale postanowiłem sobie właśnie pozarabiać trochę kasy. No i cały czas siedziałem w mieście, ulepszałem, a wiem, że ulepszanie nie jest dla was teraz takim jakimś zbyt ciekawym materiałem i generalnie jak widzicie ebonki, to już nimi żygacie. Dlatego też powstrzymywałem się z wrzuceniem tego materiału i postanowiłem dograć do niego ulepszanie jeszcze innych rzeczy, które być może będą dla was bardziej ciekawe, no tak mi się przynajmniej wydaje.
Próbowałem na przykład swoich sił w ulepszaniu srebrnych bransoletek. Niestety srebrne bransoletki to nie jest najmocniejsza z moich stron, jak sami zresztą zobaczycie za chwilę. Pomimo że do plus 8 bardzo fajnie szły, no to niestety na plus 9 jest to trochę tragedia. No ebonki to jak... Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Tortuga. Na początek chciałbym bardzo pozdrowić gracza Bonzo z Etolina oraz X Skyrim. Dziękuję bardzo za pomoc, szczególnie właśnie Bonzo dał mi kilka fajnych przedmiotów. Ale generalnie w tym odcinku, no powiem wam tak, popełniłem spory błąd, bo jak sami zobaczycie za chwilę, naprawdę udało mi się niesamowicie zwiększyć mój majątek, porównując to do ostatniego odcinka. Generalnie no zobaczycie po kolei poszczególne etapy ulepszania. Wywaliłem wszystkie ulepszania na plus 4, 5, 6 i zostawiłem tylko na plus 7. I w sumie gdybym jakąś godzinę albo 2 godziny temu postanowił przerwać ulepszanie i zostawić sobie kasę, to prawdopodobnie byłbym bardzo szczęśliwym człowiekiem, bo miałbym naprawdę spory zapas gotówki i małże to był taki hazard, który nie miał właściwie żadnego sensu, bo nie było z tego zarobku zbyt dużego. A w tym odcinku właśnie mam takie szczęście, że no nie straciłem ani pół yanga na tym, że otwierałem małże. To mnie bardzo zdziwiło. No ale być może po prostu się wstrzeliłem jakoś w te ramy zarobku. Akurat coś poleciało. No tu jak widzicie kolejne próby Ebona plus 9. No i tutaj widzicie właśnie małże. No coś się tak porobiło, że akurat mam szczęście i ta biała perła jest praktycznie w każdym openingu, jaki robię. Tutaj widzicie, miałem już 75 milionów yang. Już się zbliżałem do tej fajnej granicy takiej 100 kk, która sprawiłaby, że miałbym naprawdę spokój przez jakiś czas. Ale oczywiście chciwość moja jest niesamowita. No i to nie mogło się tak łatwo skończyć. Tu jak widzicie kolejna czerwona perła. Jak już wiadomo, taki mój trochę konik. Staram się właśnie z ebonków utrzymywać, powiedzmy. No ale również ebonki się po pewnym czasie na pewno skończą. Ale póki co, tak jak mówię, mam priorytet, aby wbić powyżej 55 poziomu. No i myślę, że na tym 61 się zatrzymam, będę sobie tam dropił, ale też nie będę jakoś oddawał expa na gildię czy coś takiego.
I myślę, że w V2 się tam uda spokojnie coś zarobić. Zobaczymy, jak to będzie. Także dzisiaj tam wpadam i po prostu kolejny odcinek macie na pewno jakieś level upy albo coś takiego, bo ileż można oglądać ulepszanie, otwieranie i tak dalej. W ogóle próbowałem otwierania małży w tym odcinku, jak sami widzicie zresztą, bo już trochę było, a jeszcze będzie sporo. I powiem wam, że ani razu nie byłem na minus, co mnie bardzo zadziwiło, bo zazwyczaj ryby